Tam, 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 tam. Kto zna numer alarmowy, niech go nie wyrzuca z głowy, bo on przydać się może każdego dnia, o każdej porze. Gdy ktoś nagle źle się czuje, pierwsza pomoc nas ratuje. Nie bój się, lecz działaj śmiało, by nieszczęście się nie stało. Czy ma tętno, ważna sprawa, czy oddycha, to podstawa. Czy ma rany, dobrze szukaj, bicia serca też posłuchaj. Lecz tu ważne jest jedno, by udzielić pomocy odpowiednio. Pomogą nam właściwi ludzie, jak zachować się w tym trudzie. Gdy coś złego nagle się stanie, nie panikuj, tylko dzwoń, kochanie. Jeden, jeden, dwa, wybierz wnet. Ratunek przyjdzie w jeden wdech. Straż, policja czy medycy mili, wszyscy pędzą w jednej chwili. By ratować, pomagać, chronić, trzeba numer zapamiętać i dzwonić. Numer alarmowy teraz nasz. Dzwoń po pomoc, czas to skarb. Wystarczy tylko pomóc chcieć i trochę odwagi w sobie mieć. Bohaterem każdy może się stać. Wystarczy w potrzebie pomagać. Pamiętaj, pomoc jest bardzo ważna, lecz tylko ta rozważna. No. Czy ma tętno, ważna sprawa, czy oddycha, to podstawa. Czy ma rany, dobrze szukaj, bicia serca też posłuchaj. Lecz tu ważne jest jedno, by udzielić pomocy odpowiednio. Pomocy odpowiednio. Pomocy odpowiednio, pomocy odpowiednio. Pomogą nam właściwi ludzie, jak zachować się w tym trudzie. Gdy coś złego nagle się stanie, nie panikuj, tylko dzwoń, kochanie. Jeden, jeden, dwa, wybierz wnet, ratunek przyjdzie w jeden wdech. Straż, policja czy medycy mili, wszyscy pędzą w jednej chwili. By ratować, pomagać, chronić, trzeba numer zapamiętać i dzwonić. Numer alarmowy teraz nasz, dzwoń po pomoc, nas to skarb. Wystarczy tylko pomóc chcieć i trochę odwagi w sobie mieć. Bohaterem każdy może się stać, wystarczy w potrzebie pomagać. Pamiętaj, pomoc jest bardzo ważna, lecz tylko ta rozważna. Tam, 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 tam.
Cześć, z tej strony Agnieszka Szynawa. Piosenka, której właśnie wysłuchaliście, pochodzi z serii książeczek dla dzieci Rymowanki kolorowe i historie odlotowe, których jestem autorką. Jeżeli Wam się spodobała, to proszę zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku Agnieszka Szynawa.